Cześć, tu Wasza ulubiona koniara w internecie. Dziś przychodzę do Was z obiecywanym materiałem na temat odpiaszczania koni. Przez ostatnie dni testowałam dla Was preparat firmy Omega o nazwie Sand XPL, który dostałam dzięki uprzejmości mojego partnera żywieniowego firmy Eggersmann Poland. To co? Wyjmujemy notatnik, a koniareczka bawi i uczy. Optymalne zdrowie układu pokarmowego wywołuje efekt domina w całym organizmie. Umożliwia skuteczne wchłanianie składników odżywczych, naturalne i bezproblemowe oddawanie kału, a nawet pomaga radzić sobie ze stresem. Omega Sand XPL jest smacznym, łagodnie działającym suplementem bez żadnych dodatków smakowych i zapachowych. Preparat firmy Omega, dostępny u mojego partnera żywieniowego firmy Eggersmann, jest odpiaszczający dla koni na bazie psyllium i siemienia lnianego, dla najbardziej efektywnego usuwania złogów piasku w jelitach. Piasek może gromadzić się w jelitach, kiedy konie i kuce utrzymywane są na piaszczystych padokach i na bardzo krótkiej trawie. Jego ziarenka przemieszczają się przez kolejne odcinki układu pokarmowego i gromadzą się w jelitach. Połknięcie piasku przez zwierzęta jest czasami nieuniknione, dlatego psyllium jest użytecznym dodatkiem do paszy, który ułatwia i wspiera delikatne usuwanie niepożądanych zanieczyszczeń z organizmu. To co, jak jesteśmy już wyuczeni, przechodzimy do części głównej, czyli do naszego eksperymentu. Baluś, przepraszamy, że naruszamy Twój spokój. Potrzebuję Twoją kupę do eksperymentu niebieskiej rękawiczki. Jest i kupa. Rozpoczynamy eksperyment. Potrzebna nam jest <laughs> dosłownie jedna kupa. Mamy to. Słuchajcie, taką paczuchę zalewamy wodą, zostawiamy na 6 godzin i zobaczymy, co z tego cacka wypłynie. Baluś, idę namoczyć Twoją kupę. Nie martw się, jest w dobrych rękach. Namaczamy kupę i widzimy się za 6 godzin. Co, Libia, czy Twoją kupę też mam przebadać? Witam Was ponownie. Widzimy się po 6 godzinach i popatrzcie, mamy tutaj nasze małe zawiniątko. Coś nie coś potrafię, perfekcyjnie odłowiłam kupę. Popatrzcie, możemy sobie już coś zauważyć. Widoczne są tutaj naprawdę złogi treści żołądkowej. Nie wiem, jak będzie wyglądać test po odpiaszczaniu preparatem, ale na ten moment naprawdę tej treści jest tutaj dużo. Nie wygląda to zbyt apetycznie, dlatego może przestanę już na to patrzeć, a Was zaproszę na spotkanie za 6 dni po odpiaszczaniu preparatem Omega Sand XPL. Do zobaczenia!
Balu wcina swój posiłek z preparatem, a my widzimy się za 6 dni. Dzień dobry. Witam się z Wami po 6 dniach. Było to 6 dni ciągłego stosowania preparatu Omega Sand XPL na Balusi. Odpiaszczaliśmy się raz dziennie 4 miarkami tego produktu. Efekty, jak możecie zauważyć, są gołym okiem. Mniejsza ilość złogów, widać to zdecydowanie. Wybaczcie mi, nie operuję tutaj tak profesjonalną nomenklaturą, bo po raz pierwszy chyba analizuję skład kupy mojego konia, ale staram się to robić bardzo dyplomatycznie. Wydaje mi się, że działanie i efekty mojego eksperymentu są zdecydowanie zauważalne. Pamiętajcie o odpiaszczaniu, bo jest to bardzo ważny element, jeśli chodzi o chów codzienny koni. Nasz eksperyment właśnie dobiegł końca. Bardzo dziękuję Wam, że ze mną byliście. Dzięki za poświęcony czas oraz serdeczne podziękowanie dla firmy Eggersmann Poland, która dostarczyła mi produkt firmy Omega. Mam nadzieję, że częściej zobaczymy się w takiej formie materiału. To była czysta przyjemność. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.